Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dziki to nielegalni emigranci z lasu, a nie żadni uchodźcy. Dziki to szkodniki i pasożyty. Molestują i gwałcą świnie, roznoszą choroby oraz niszczą pola uprawne rolnikom. Pora powiedzieć dość! Ludzie budują budki dla nietoperzy i jerzyków, by te im zjadały komary. Ale czy można w podobny sposób zwalczać dziki? Można i o tym dowiesz się w tym filmie. Dziki rozmnażają się bez przeszkód, ale mają one jednego naturalnego wroga. Jest nim myśliwy. Oto budka dla myśliwego, zwana potocznie amboną. Tutaj będzie mieszkał myśliwy, pił alkohol, czatował na dziki oraz robił inne myśliwskie rzeczy. Muszę tylko dach dorobić, by nie zmógł. Ma ławeczkę. Będzie też pilnował moich krów, by ich wilki nie zjadły. Mam nadzieję, że po pijaku ich nie pomyli z żubrami i ich nie zastrzeli. Moja krowa czuje się bezpiecznie przy ambonie, mimo że ambona jeszcze nie została zasiedlona. Zaraz jakiś myśliwy zajmie tę budkę. Myśliwi to zwierzęta terytorialne. Nie akceptują innych przedstawicieli swojego gatunku na swoim terytorium łowieckim. Często do siebie strzelają, jak się spotykają. Jedynym zwierzęciem, które może zagrozić myśliwemu, jest inny myśliwy. Pokojowo spotykają się tylko przy rozmnażaniu, jako wataha na polowaniach zbiorowych albo kółkach myśliwskich. Tam w zależności od hierarchii dzielą między siebie terytorium i pozwolenia na odstrzały. Zwierzęta te znaczą terytorium pustymi butelkami po wódce. Nie wiadomo, czy myśliwi to zwierzęta pozaludzkie, czy ludzkie, według klasyfikacji spórek. Wiadomo, że są ssakami. Myśliwi też bronią lasu przed innymi zwierzętami. Gdyby nie oni, zwierzęta już dawno zniszczyłyby lasy. Wszyscy ekolodzy twierdzą, że myśliwi to ważna część ekosystemu. Wspieraj ekologię, buduj budki dla myśliwych. Niech populacja myśliwych zwiększy się. Udostępnię też projekt ambony w AutoCADzie, bo jak wiecie, zdobyłem wykształcenie techniczne inżynierskie na Uniwersytecie YouTube'a z żółtymi napisami. Projekt będzie na licencji GPL, tak by każdy mógł go używać i modyfikować za darmo. Jeśli nie możesz budować ambon, wspieraj ideę przez udostępnienie filmu na Facebooku oraz subskrypcję mojego kanału. Pa!